Uwaga pacjencie, preparat, który chcę tobie zaaplikować, nie przeszedł odpowiednich badań. Producent mówi, że badania drugiego etapu zostaną zakończone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Poddając się szczepieniu, uczestniczysz w eksperymencie medycznym. Producent preparatu zrzekł się odpowiedzialności za powikłania. A to, że zostały warunkowo dopuszczone, nie oznacza, że są bezpieczne. Do piętnastego lutego w wyniku powikłań po przyjęciu preparatu zmarło w Polsce pięćdziesiąt osób. Ograniczenia działalności gospodarczej wielu branż są bezprawne. Upada wiele firm z powodu ograniczeń. Tak zwana tarcza nie objęła wszystkich. Przedsiębiorcy, którzy ratują swoje biznesy, są nachodzeni przez policję i sanepid, a starają się utrzymać na rynku i dać zatrudnienie. Rząd nie wywiązuje się ze swoich obietnic. Statystyki zakażeń wirusem SARS-CoV dwa nie są wiarygodne ze względu na testy, które są wykorzystywane do diagnostyki. Testy dają w większości wyniki fałszywie pozytywne. Im więcej jest wykonywanych testów, tym więcej jest zakażeń. Media nie udzielają pewnych, rzetelnych i wiarygodnych informacji. Przekazywane informacje pogłębiają panikę i strach wśród społeczeństwa. Poinformuj o tym rodzinę i znajomych. Wyłącz telewizor, włącz myślenie.
Teraz tak.